Gość Dnia Radia Żnin F M to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
Czas na wtorkowy magazyn Goście Dnia. Przed mikrofonem Jarek Brzeski. Raz jeszcze witam słuchaczy na radio żnin kropka f m, słuchaj online i oczywiście także przy tradycyjnych radioodbiornikach na dziewięćdziesiąt sześć F M. Dziś porozmawiamy na temat gry miejskiej, gry szlakami średniowiecznego Żnina. Impreza pod patronatem naszej redakcji i już teraz przedstawiciele organizatora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Żninie. Jest z nami opiekun grupy, która to wydarzenie przygotowuje, Wioletta Olesiak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jest także z nami przedstawiciel młodego pokolenia, Damian Kranc. Dzień dobry.
Dzień dobry, również witam.
Drodzy Państwo, zacznijmy od tego, na czym będzie polegać ta gra miejska śladami średniowiecznego Żnina. Co będzie się działo?
To znaczy gra miejska będzie polegać głównie na scenariuszu. Scenariusz ten jest oparty na wydarzeniach fabularnych. Każda grupa również otrzyma swój scenariusz.
Wszystkie grupy otrzymają narzędzia pracy. Będą to między innymi średniowieczne mapy Żnina. Ponadto będziemy oczekiwać, aby grupy przygotowały pewne elementy średniowieczne, na przykład średniowieczne stroje, albo przynajmniej jakieś elementy średniowiecznych strojów. My jako młodzieżowa grupa rekonstrukcyjna chętnie wypożyczymy część narzędzi potrzebnych do przeprowadzenia gry miejskiej zapisanym grupom.
W grze będą zawarte również wątki fabularne. Są to wątki między innymi takie jak kryminalny i psychologiczny.
Spodziewamy się również, że ktoś zostanie porwany, a także ktoś będzie torturowany.
Można też powiedzieć, że zapraszamy również wszystkie grupy, które po prostu chcą wziąć udział. Będą brali również udział harcerze tutaj ze z Hufca Pałki.
Rozmawialiśmy ze szkołą podstawową, która również myślała o tym, aby wziąć udział w naszej grze miejskiej, dlatego rozszerzamy, rozszerzamy grę dla również szkół podstawowych. Jeżeli któraś ze szkół będzie chciała się do nas dołączyć, zapraszamy serdecznie. Zgłoszenia należy dokonać na naszej stronie browarowa, w w w kropka browarowa kropka p l. Zgłaszamy się również mailowo. Mail to browarowa czternaście małpa w p kropka p l.
Tak jest. Powiedzmy o nagrodach. Jakie nagrody będą czekać na uczestników?
Dla pierwszych trzech miejsc przewidujemy nagrody. Będą to albo kartony słodyczy, bądź nagrody rzeczowe. Jeszcze się tutaj zastanawiamy, jakie grupy się do nas zgłoszą. Natomiast przewidujemy również nagrody pocieszenia.
Ważny jest termin, bo tego czasu na zgłoszenia pozostało niewiele, do końca marca, ale wspomniała Pani poza anteną, że jest możliwość przedłużenia tego terminu.
Tak, do końca marca czekamy na zgłoszenia grup, ale jeżeli jakaś grupa będzie bardzo chciała się do nas dołączyć, to możemy przedłużyć termin oczekiwania do dziesiątego kwietnia, ale to już termin nieprzekraczalny, bo później zamierzamy spotkać się z przedstawicielami grup bądź całymi grupami, które zostaną zaproszone do naszej szkoły na takie, takie spotkanie integracyjno-informacyjne.
Mhm. Powiedzmy o atrakcjach dodatkowych, które niejako w tle gry miejskiej będą się odbywać, bo to też ważne, termin Państwo wybrali nieprzypadkowo.
trzeciego maja również będzie odbywał się festyn średniowieczny, do którego ta gra będzie nawiązywać również. Podczas tego festynu odbędą się również pokazy grupy R O T.
Tak, pokazy średniowiecznych walk, a także grupa R O T zaprezentuje średniowieczne stroje i średniowieczną oręż. Natomiast zespół szkół ponadgimnazjalnych wystąpi z pokazem tortur średniowiecznych. Zaprezentujemy narzędzia tortur średniowiecznych.
Tortury średniowieczne, jakie przykładowe będą tam machiny, co będzie można zobaczyć?
Prawdopodobnie zobaczymy inkwizytora, który zleci polowanie na czarownicę. Jeżeli taka czarownica zostanie pochwycona, doprowadzi się ją na specjalne krzesło, krzesło dla czarownic, które ma dość ciekawe elementy do torturowania, ale proszę przyjść, żeby zobaczyć, jak ono wygląda.
Dobrze, to zachęcamy raz jeszcze. Damian, na zakończenie rozmowy do ciebie jeszcze pytanie. Młodzi ludzie, tacy jak ty, będą chcieli wziąć udział w grze miejskiej? To jest popularne wśród młodych ludzi?
To znaczy z moich doświadczeń wynika, że na pewno wśród harcerzy, ale myślę, że tutaj y, można dodać, że taka gra po prostu rozwija takie zdolności psychiczne, psychofizyczne myślę, odciąga na pewno też od komputerów i gier. Tutaj ta gra naprawdę dużo ma do pokazania i naprawdę dużo trzeba się nakombinować niekiedy, żeby dojść do dalszego etapu.
Jak długo potrwa gra i na jakim obszarze będzie się toczyć? Cały Żnin, cała gmina Żnin?
Gra obejmie tylko teren miasta Żnina. Będzie rozpoczynała się o godzinie dziesiątej, trzeciego maja i prawdopodobnie zakończy się około godziny piętnastej.
Gdzie szukać informacji? Pani wspominała o tym adresie browarowa kropka p l, na Facebooku również.
Tak, na Facebooku, a także zostaną rozwieszone w tym tygodniu plakaty na słupach ogłoszeniowych w mieście, a także dotrą one do szkół podstawowych, gimnazjów oraz szkół ponadgimnazjalnych naszego powiatu.
Mówiliśmy o zgłoszeniach. Co powinno zawierać zgłoszenie? Imiona, nazwiska tych uczestników tej grupy, która będzie wchodzić w skład?
W tej chwili prosimy tylko o akces, w którym będzie nazwa grupy, ilość osób, a także jeżeli ta grupa liczy osoby niepełnoletnie, to opiekuna tej grupy, a później już wszystkie formalności załatwimy, gdy skontaktujemy się z, ze zgłoszonymi grupami.
Tak jest. Spotkanie organizacyjne odbędzie się już po zamknięciu zgłoszeń. Przypominam, gra miejska śladami średniowiecznego Żnina to jest ta atrakcja przygotowana na długi majowy weekend. Browarowa kropka p l. Tam szukajcie tych informacji między innymi na Facebooku i właśnie na stronie internetowej. Wioletta Olesiak i Damian Kranc dziś byli moimi gośćmi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję również.
Gość dnia Radia Żnin F M.